Witajcie w tym mroźny poranek w Górach Sowich. Za moimi plecami znajduje się wlot do sztolni północnej wodnej. W niedalekiej odległości znajduje się drugi wlot do sztolni południowej. Dla znawców tematu jest ostatnia chwila na zwiedzenie jej. Ja jej sam dzisiaj nie zeksploruję. No ci, co wiedzą, że jest ciężkie wejście, wyjść nie dałbym rady sam. Sypią ziemię, niedługo ją zasypią, więc to są ostatnie chwile. Co do sztolni. Sztolnia na mapach górniczych z początku dwudziestego wieku opisana była jako Wasserriche. W tłumaczeniu sztolnia wodna, sztolnia do pozyskiwania wody. Jak udało mi się ustalić z pewnych źródeł, sztolnie powstały jako ujęcia wody dla rozwijającego się Wałbrzycha. Sztolnia bardzo fajna, zaraz ją zobaczymy od środka.
Początek sztolni bardzo niski, maksymalnie metr dwadzieścia. Mamy pierwszą tamę. Tamy służyły do spiętrzania wody. Wiadomo, nie?
Pierwsza ta część tunelu jest zbudowana z cegły, z takimi okienkami. Góra jest jakby obrzucona tynkiem. Może i na dole też było, tylko woda wypłukała. Tą część za tamą pokonuję wyprostowany. Wody mam po pas. Mam jakąś przebitkę, zawał. I w tym miejscu kończy nam się jakby obudowa ceglana. Zaczyna się lita skała z takimi naciekami. Po prawej stronie widzimy otwór strzałowy.
I znów przechodzimy do tunelu ceglanego. Słuchajcie, dochodzimy. Tutaj mamy jeszcze taką komorę. Nie wiem, czy mi tam kamera wejdzie. Moment, może się tu schylić. Jest kawałek tunelu, ale ja się już nie mieszczę. Nie wiem, czy to widać, okej. Ja na siłę musiałbym się tam jakoś wciskać. Nie ma kto przytrzymać kamery, żebym tam wszedł, bo inaczej już nie wejdę. Ale mamy bardzo fajne skrzyżowanie tutaj takie. Dobra, pójdziemy wprost. Widzę przodek, ale no dojdziemy. Ta część też jest wykuta już w litej skale. Nie ma obudowy. W porównaniu do południowej jest to bardzo czysta sztolnia. Doszliśmy do przodka. Okej, wrócimy się do naszej krzyżówki. Woda zmącona już. Tak, znajdujemy się na tej krzyżówce. Idziemy.
Ok, dochodzimy do bardzo fajnego sklepienia. Sklepienie w kształcie takiego żelazka, bym powiedział. Nawet ten łuk jest taki stożkowaty w litej skale. Tu się kończy cegła. Nazywana, jak dobrze pamiętam, chyba sztolnią krasnoludków. To nie dlatego, że jest taka mała, a bo przez ten ten. Prawdopodobnie ręcznie kuta. Tu nam wisi. Bardzo niebezpiecznie bokiem przejdziemy. No, pod nogami leżą, które tutaj od czasu do czasu. Te szczeliny. Sobie śpi. Niech sobie śpi. Bardzo długa sztolnia. Nie znalazłem opisu, ile ma metrów. Ale długa.
Dotarliśmy do przodka naszej sztolni. Sztolnia bardzo fajna, malownicza. Nawet mamy geocache'a, którego nie będziemy ruszać. No cześć, to do następnego.